Witam Was i na samym wstępie chciałbym podziękować każdej osobie, która zasubskrybowała ten kanał, ponieważ wczoraj osiągnęliśmy 50 tysięcy subskrypcji. Bardzo Wam za to dziękuję. A w tym filmie troszeczkę pośpiewamy. Nauczą nas tego mistrzowie świata. Powiemy też o oficjalnej prezentacji Cristiano Ronaldo w Juventusie. Zapraszam do oglądania. Cristiano Ronaldo został zaprezentowany jako piłkarz Juventusu. Co nikogo nie dziwi, zagra on z numerem 7 na plecach. Zespół z Turynu zapłacił za Portugalczyka 100 milionów euro, a kwota ta będzie rozłożona na 2 lata. Na pierwszej konferencji prasowej w nowym klubie powiedział: Będę ciężko pracować, żeby pokazać, jak dobrym jestem piłkarzem. Mam nadzieję, że uda mi się wyprowadzić Juve na jeszcze wyższy poziom. Piłkarze w moim wieku odchodzą do Kataru albo do Chin, a ja przyszedłem do tak mocnego klubu jak Juventus. Decyzja o przenosinach do Turynu była dobrze przemyślana. Jej podjęcie nie było trudne, zrobiłem to już jakiś czas temu. Ronaldo z Juventusem podpisał czteroletni kontrakt. N'Golo Kante jest bardzo nieśmiałym człowiekiem. W momencie, gdy wszyscy bili się, aby zrobić sobie zdjęcie ze zdobytym przed chwilą Pucharem Świata, on stał obok i czekał na swoją kolej. Dopiero po interwencji Stevena Nzonziego mógł on zrobić sobie wyczekiwane zdjęcie. Na pewno jest on ulubieńcem kibiców. A sam fakt, że na treningi dojeżdża Mini Cooperem, którego kupił jako samochód używany, mówi samo za siebie. Jego koledzy z drużyny wymyślili o nim piosenkę, która podbija świat.
Il est petit, il est gentil, il a stoppé Léo Messi. Mais on sait tous c'est un tricheur, N'Golo Kanté. Allez!
A tak śpiewali przed Pałacem Prezydenckim we Francji.
N'Golo Kante, palala. N'Golo Kante, palala. Il est petit, il est gentil, il a stoppé Léo Messi. Mais on sait tous c'est un tricheur, N'Golo Kante. N'Golo Kante, palala. N'Golo Kante, palala. Il est petit, il est gentil, il a stoppé Léo Messi. Mais on sait tous c'est un tricheur, N'Golo Kante.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zachęcam Cię, abyś zrobił, czy też zrobiła to już teraz. Do usłyszenia.